O, tu coś przyłapie. O, jakaś lafirynda.
No witajcie serdecznie. To jest moja nowa wieża. Kupiłem sobie soniaka takiego. Nie? O.
Nie przyłączaj mi czasami.
Fajna. I kurwa, tu z tyłu. On pokażę, jaki tu on cały warsztat rozpierdolony. O, tu jest berety są do spawania, lutowania. Tu jest gniazdo do tej wieży, do wyjścia. Do wyjścia, rozumicie, z tym. O, tutaj w tym miejscu. Takie gówno to jest małe, kurwa. Jest włączony adapter, nie? No i tam się połamało, kurwa, to wyjście, bo jest malutkie oczywiście. I próbowałem to wczoraj tutaj, kurwa, lutować. O, tak o, lutowałem. O. Tam, kurwa, moje luty są jebane. I one są, kurwa. Ale to jest, kurwa. O, tu. O, tam lutowałem. No sto się, kurwa. No tam widać, że lutowane jest, nie? No. Okazało się dzisiaj, kurwa, że próbuję robić to, ale nie ma napięcia, nie? W ogóle. Ponieważ tu jest taki, kurwa, mały koleżka, o. Tu, o, zaraz pokażę. O. Widać go? On jest, kurwy syn, w kolorze zielonym. O, ten o. Ten o. Okej, bo to, kurwa, to światło też. Ten, ten o. Ten jest dobry, bo go mierzyłem. A ten jest zjebany, skurwysyn. I on nie przewodzi prądu, pierdolony. Muszę go wyjebać, ale skąd wziąć takiego, kurwa, zielonego nowego? To jest cała ta wieża, nie? W środku, kurwa. O. Tak wygląda. Tu są te napędy, o. Tu są napędy, tu jest rolka skiczkany, o, widzicie? Taki zjebany tu jest ten. Guma ze starości. O. Taka rolka jest. O. O. To jest wszystko sparciałe. O, dotykam tą, ona jest jak, kurwa, o, patrzcie, jak się rozpierdala wszystko. No, widzicie? Jak małpie gówno się, kurwa, robi. No i nic, przy pomocy tego gretu znalazłem starą, kurwa, znaczy starą płytę z komputera. O. Płytę z komputera i pasuje, kurwa, ten. Pasuje ten koleżka mi, nie? O, ten. On jest różowy, nie jest zielony. Kolory ma trochę inne. Znaczy kolory, no to też podobne. Tam jest srebrny, dwa czarne i brązowy. Tu jest, kurwa, nie wiem, daltonistą jestem, chuj z tym.
Ale on, ten o, wylutuję jego i wpierdolę go tam. Zobaczymy, może zadziała. To jest z komputera, zdaje się, kurwa, płyta jakaś. No bo chuj wie z czego, z telewizora, nie wiem, kurwa, taka o. Trochę tego skomplikowane, pierdolone jest, nie? No, tu jeszcze miałem takie inne, starsze, kurwa. No ale tu już w ogóle nic nie działa z tych tyrystorów, z tych tych. No ale ten jeden działa. No to spróbuję to zalutować, zobaczymy, co się będzie działo. Jaki będzie efekt tego wszystkiego. Nara, trzymajcie się.